To był bardzo intensywny i pracowity okres dla Miejskiego Przedsiębiorstwa Wodociągów i Kanalizacji we Wrocławiu. Z końcem bieżącego roku do użytku zostaną oddane budowy sieci kanalizacyjnej dla dzielnic Pawłowice, Bieńkowice czy Kowale. Inwestycje były finansowane zarówno z budżetu M P W I K, a także z budżetu gminy Wrocław. Całość inwestycji na przykładowym osiedlu Pawłowice wyniosła dziewięć milionów sto tysięcy złotych, z czego miasto dało dwa miliony trzysta tysięcy, natomiast M P W I K pokryło większą część kosztów w kwocie sześć milionów osiemset tysięcy złotych.
Dzisiaj funkcjonuje tutaj cztery kilometry sieci kanalizacji sanitarnej. Przebudowaliśmy ponad kilometr sieci wodociągowej oraz wybudowaliśmy czterysta metrów nowej sieci wodociągowej. Urząd Miasta sfinansował budowę dwustu pięćdziesięciu metrów kanalizacji deszczowej do odwodnienia dróg, które tutaj powstały.
Skala inwestycji dość duża, to jest prawie trzynaście kilometrów sieci kanalizacyjnej, ale to nie wszystko. W tym była przebudowa jeszcze wodociągu o, o długości około trzy i pół kilometra, w tym wymiana armatury nadziemnej, podziemnej, przy okazji prowadzonych robót ziemnych, które prowadziliśmy przy udziale naszych służb eksploatacyjnych, po to, żeby po położeniu nowych nawierzchni nie było problemów eksploatacyjnych.
Jeśli chodzi o tą inwestycję na tym osiedlu, no, trwa ona już półtora roku. W ramach tego przedsięwzięcia wybudowano około dziewięć kilometrów sieci kanałowej głównej i do tego około ponad dwa kilometry tak zwanych sięgaczy, które pozwalają na podłączenie się poszczególnego, poszczególnej posesji do tej sieci kanałów.
Na wyżej wymienionych osiedlach we Wrocławiu przez dekady korzystano z części starej poniemieckiej kanalizacji deszczowej, która używana była jako kanalizacja ogólnospławna. To miało w konsekwencji negatywny wpływ na lokalne środowisko. Wrocław jest miastem zbudowanym na dość płaskim terenie. Stąd też konieczne było wybudowanie co jakiś czas przez M P W I K przepompowni ścieków, które przetłoczą je dalej.
Jest to jedna z trzech przepompowni na osiedlu w tym systemie odprowadzania ścieków. Jest to przepompownia główna, która przetłacza wszystkie ścieki z osiedla na oczyszczalnię ścieków na Janówku.
Na tym osiedlu wybudowaliśmy sieć kanalizacji sanitarnej. Kanalizację budowaliśmy od zeszłego roku, zakończyliśmy roboty na przełomie lipca i sierpnia tego roku, dwa tysiące piętnastego. Realizowaliśmy roboty związane z budową kanalizacji sanitarnej wraz z przepompownią ścieku, przy których tutaj stoimy.
Nieporównywalna sprawa, bo mam wodę z sieci, oczyszczoną, poprzednio miałem ze studni, prawda? No to wiadomo, ja, ja, różne tam, tam sobie bakterie pływały, jak, jak dawałem do, do badania. No teraz wodzo, jakość wody zupełnie się poprawił, a z kanalizacją jest sprawa czysta i prosta. Nic, <laughs> nie ma, nie ma szamba, nie ma tego smrodu.
Zawsze była dobra woda, ja piję z kranu.
Skoro były szamba, no to wie pan, to jednak był problem, nie?
Trzeba było to monitorować cały czas. Teraz uważam, że jest spoko.
Już tych ścieków, szamb tego nie wywozi się. No to jest dobrze, no woda jest czysta na razie. No.
Już rok dwa tysiące piętnasty to przede wszystkim inwestycje związane z rozbudową sieci kanalizacji sanitarnej na terenie miasta. To było główne natężenie zarówno w wymiarze organizacyjnym, jak i finansowym. I powiedzmy sobie to do końca, nigdy Wrocław takiego olbrzymiego zakresu inwestycji sieciowych, kanalizacyjnych w swojej historii istnienia nie przeżył. To ponad sto ulic rozkopanych, wyposażonych w instalacje przede wszystkim kanalizacji sanitarnej. To ponad sto czterdzieści kilometrów nowych odcinków sieci kanalizacyjnej, ponad siedemdziesiąt kilometrów zmodernizowanej lub zbudowanej od nowa sieci wodociągowej. W końcu to blisko siedemdziesiąt kilometrów nowych nawierzchni ulic, całkowicie lub częściowo zbudowanych.
Wszystkie czterdzieści dwie przepompownie na terenie Wrocławia są bezobsługowe. Posiadają także zdalny monitoring połączony z dyspozytornią. Obiekty wyposażone są w najnowocześniejsze urządzenia zapewniające stosunkową bezawaryjność pracy.